Siemanko, w dzisiejszym odcinku dawno nic nie było, nawet bardzo dawno. W sumie nie pamiętam, co było ostatnie, ale no dzisiaj pokażę wam mój agregat uprawowy, przedsiewnik. Siewnik no to standardowy mój, tak. Ten co był tam gdzieś tam na remoncie. Były fotki. Agregat jest zrobiony na podstawie redeł piątek. No co, tutaj w zasadzie sama ta rama jest. No i te tutaj płaskowniki to jest mocowanie od redła. Wałek jest zrobiony tak, że tak powiem, ze złomu. To był podbierak od samozbierającej. I tam są powstawiane jakieś rurki, profile, płaskowniki. Co było, to tam jest spawane. Ogólnie na razie się wszystko sprawia. Nie ma żadnych problemów, nic się nie pcha. Muszę trochę inaczej poustawiać te dziabki, żeby... Może z tej strony jest ok, łapie za koło, a z tamtej jest tutaj akurat obok koła i nieraz zostaje, jak się trochę płyciej puści. No co, no, agregat jak to agregat, nie? No ładnie równo. Nawet nie przypuszczałem, że będzie aż tak równo po nim. Zresztą może wam jeszcze pokażę, tam kawałek siałem mieszanki. Obecnie jest teraz przestawiony do łbinu siania. Były zapadki ruszane. O, jeszcze od oleju jest niewytarte. Ale no chodziło o to, żeby każda zapadka działała, nie? Co drugą się zamknie i do łbinu. Ogólnie jest trochę zwolniony i jest przestawiony, żeby się kręcił w drugą stronę, żeby górą ziarka wylatywały. Dzięki temu, nawet gdzieś o łbin jeszcze powinien być, bo żeśmy sprawdzali, czy będzie to wszystko ładnie działać. Dzięki temu przy takim ustawieniu górą wypada jedno ziarenko. Bym wam zakręcił, ale opuściłem, to się nie będzie chciało kółko kręcić. A żeby taki manewr wykonać, to u mnie nie ma większego problemu, ponieważ jest na pasku i żeśmy tylko przekręcili pasek i dzięki temu do tyłu zaczyna chodzić siewnik, nie? Podobnie seryjnie jak jest ten siewnik z tymi dużymi kołami, tak jak jest oryginalny konny, też tam coś się przekłada i to jest już, że tak powiem, zaprojektowane tak, żeby on chodził do tyłu. Nie wiem, nie pamiętam, żeby u mnie tak było robione, możliwe, że tak jest. Nawet bardzo prawdopodobne, bo gadałem z jednym gościem i że tak idzie bardzo łatwo zrobić. No i w zasadzie no, tam jedno kółko żeśmy zmniejszyli, właśnie tamto plastikowe z tamtej strony.
Tutaj było metalowe. Nie pamiętam, gdzie położyłem to metalowe, ale tutaj było metalowe. I było trochę większe. Nie wiem, gdzie jest obecnie, może w ciągniku leży. Nie, w ciągniku nie ma. Ale no mniejsza z tym, no. Jest trochę zmniejszona średnica, żeby trochę rzadziej jeszcze te ziarka wylatywały. Chociaż tak jak do łubinu, tutaj jak miałem to kółko seryjne, to wydaje mi się, żeby wystarczyło. No, zobaczymy, jak to będzie szło. Jeszcze tym nie było nic siane. A ogólnie mam plan zasiać tym łubin i kukurydzę. Może coś tam wpadnie w międzyczasie z tego siania. No i co? Ciągnik w zasadzie podobne obciążenie ma co w moim drapaku. Z wałkiem nie ma, jakoś strasznie ciężko nie ma. Siałem w tym roku z tym agregatem na zimowej orce i na zimowej, ale wcześniej zdrapanej. No i w zasadzie muszę wymienić tą śrubę tutaj. Iż ponieważ ona jest podgięta, kiedyś ją podgiąłem, jak ze zgrabiarką jeździłem. Się zaparła o tą zapadkę od zgrabiarki i się wygięła i jej bardziej nie można skręcić, tylko jedna strona się skręca i jest za krótko i brunki są zbyt nisko i jak jeździłem po zimowej nieruszanej orce, to nie było problemu, a jak już trochę ciągnik przysiadł niżej, bo była zdrapana wcześniej, no to tą brunkę i tą to chyba aż 3 razy zgiąłem i była prostowana i nadal jest podgięta i ona pewnie już zostanie podgięta, bo nie ma sensu jej prostować. Chociaż trochę będzie trzeba, bo tutaj trochę za bardzo jest podgięta. No ale to tam, mniejsza z tym. I jakoś no bardzo nie nosi jej, ale dorobiłem obciążnik od razu. Tutaj z przodu oponka zalana betonem. Tu jest ogólnie hak samochodowy był. Dokładnie nie powiem od jakiego samochodu, ale podejrzewam, że od jakiegoś Poloneza. Bądź innego tam Fiata. Ale no dzięki temu nie ma problemu tam. Nieraz jak się strzeli ze sprzęgła, ja się potrafię go podnieść, ale to też tylko chwilowo. Nie ma problemu ze sterownością. Choć jak odpiąłem agregat i podpiąłem sam drapak, bo tam od wuja pożyczyłem, bo siałem na Ponaszewie, to ciężko było trochę kręcić, bo zbyt lekki jest. Przy moim drapaku nie ma takiego problemu, bo jest jeszcze ten ciężki wał z tyłu, to jest spoko. Choć to wszystko się okaże no w praniu. No. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wszystko szło. No na razie z tego mojego agregatu z awarii, to jak siałem, to mi tylko z tego łożyska tutaj wałek wypadł, ale to nic strasznego.
No i co, no. Wiele mnie to nie kosztowało. No wiele, no niewiele, no jak na agregat to wydaje mi się, że nie ten. Patrzyłem na necie, to coś takiego, tylko trochę inne dziabki, no i miało w zasadzie no w dwóch rzędach te dziabki. To tak koło 2,5 trzeba dać, tak? No ja dałem za ramę z redłami 250 zł i zapłaciłem chyba coś koło 400 zł za profil 50 na 50. No resztę to miałem, nie? Wyciąłem, pospawałem. A no i dziabki, no dziabki. Też trochę kosztowały 30 zł sztuka, jak się nie mylę, no i plus mocowania. Następne dwie dychy za jedno kompletne mocowanie. Dwie dychy, no może trochę lepiej. Także jakoś dużo mnie to nie wyniosło. W zasadzie tydzień czasu roboty i tak oczywiście no po 3-4 godziny dziennie, nie to żebym tam codziennie, wiecie, po całym dniu przy tym siedział, bo to jakby chciał, to w jeden dzień by zrobił. Ale no jednego dnia z godzinę, drugiego po dwie godzinki. Tu w międzyczasie jeszcze trzeba było robić, no to wiecie. Jeszcze tak przy okazji pokażę wam tutaj, no tutaj maluszek stoi. Jest testowane położenie mojego lakieru i ogólnie zrobienie przez warunki atmosferyczne. Po prostu tam, gdzie będzie zaczęła wychodzić rdza, no to od razu będę poprawiał. A na razie jakoś nie widzę, żeby bardzo. Tu jak widzicie są kraty dla bydła spawane po skosie, a tutaj jest rura na uwięzi, nie? To beton, no ogólnie odwrotnie stoi. I no i tak się no dzieje trochę. No co, jeszcze z tego co nie było, no to kurnik powstał tutaj. Takim no. Oczywiście kurki rozgrzebują. Pokażę wam mój paśnik. Ktoś tu już garnek rzucił. Proszę bardzo, grzynda jest, wszystko jest. Tu jest paśnik. Cyk. Oczywiście kury zamiast na grzyndzie siedzą sobie tutaj. Nie wiem czemu, ale to już taki szczegół. No dobra, ładowareczka jak była, tak se stoi. Ogólnie no cyklopa to widzieliście. Jakiś nie ma szału. Ogólnie to co, by było na tyle, no. Nic więcej nie ma wam co pokazać. O, tutaj wiatka stoi, garażu też żeście nie widzieli, bo w zasadzie od niedawna jest.
No i co, w następnych odcinkach myślę się wziąć... Odcinkach, no. W następnej kolejności myślę się wziąć za rotacyjną, bo tam coś jest nie tak. Ten pierścień podtrzymujący pierwszy ten. Pierwszy, no, co pierwsze? Pierwszy bęben, o. Się coś tam pękło i on się buja. Jeszcze się nie urwał, ale trzeba to zrobić. No i co, ogólnie to na tyle. Agregacik. Mam nadzieję, że co jakiś czas jakiś tam filmik się pojawi, chociaż nie wiem, jak to będzie. Zobaczymy, nie? 60 ubrudzona jak skurwysyn, bo to się kurzy, sucho jest. Ogólnie olej wymieniłem w niej. No i co? A i kranik mi się rozleciał od chłodnicy. Muszę kupić. Może jutro, bo dzisiaj niedziela jest. Mam nadzieję, że to dzisiaj wstawię. Zaraz pewnie pójdę wstawić. No i co, no, pomału się kręci, czasu za wiele nie ma. Teraz będzie ten strajk, to może się trochę ogarnę. Coś się może więcej zrobi. No i co, no. To na razie by było tyle, może o siewu binu nagram. Czy później kukurydzy, no zobaczymy jak tam. Czy będzie czas ogólnie, jak to będzie siane, jak to będzie szło, bo jeszcze nie wiem jak to z tym łubinem, nie? Wielka zagadka, nigdy nie siałem. Tak teoretycznie wszystko powinno działać, jak potrzeba, to jeszcze muszę powycierać, bo olejem. Ogólnie ciężko te zapadki było ruszyć, bo to podejrzewam, że no jak u mnie jest ten siewnik, to nie był ruszany, czyli u mnie jest około 10 lat, trochę lepiej pewnie. Nie no, może lepiej nie, ale z 10 lat to jest u mnie ten siewnik. Co ja pamiętam, wcześniej mieliśmy ten na dużych kołach, ale tam on był na spółkę i tam coś było niedogadane i kupiliśmy inny. Trochę przeróbek było. No i co no. Na razie to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej takich filmów, może coś z prac tych maluszka, no mam tam coś nagrane, jak go robiłem, bo nie wiem w jakim tam ostatnio na YouTubie, w jakim stanie on był wrzucany, co było robione. To może tam jeszcze coś wrzucę, nie wiem. Muszę popatrzeć, bo już dawno nie nagrywałem. No i co no. Jeśli chcecie coś takiego, to dajcie znać. Może dalej będzie się coś kombinować. Jeszcze muszę zrobić przesiewacz do piachu, bo ogólnie obora jest remontowana. No i co, burdel jak skurwysyn. Trzeba też to ogarnąć, ale jak cały czas się robi, to co posprzątam, to i tak się tworzy nowy bałagan. No i co, na razie by było na tyle.
Jeszcze o sobie samochód kupiłem niedawno. No niedawno, w styczniu. Także może i tam też coś będzie, bo jest sporo rzeczy do zrobienia. Głównie lakierniczych. No może też coś rzucę. Nie wiem, zobaczymy, może jakaś przejażdżka czy coś. Także to wszystko by było na razie. Chyba już co miałem powiedzieć, to powiedziałem. Jak macie jakieś pytania, to piszcie. I tyle, no. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.